Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Padła w końcu decyzja. Zakupiłem nowe kolumny do mojego sprzętu audio. Moje stare kolumny pamiętają jeszcze czasy kawalerki, czyli mają 24 lata. Tyle samo ma wzmacniacz Yamahy, wciąż bezawaryjny. Totalnie nic się nie zepsuło przez tyle lat. Jedynie co moje córki, jak były małe, to wyrwały mi tu jedną gałkę. Ja wiem, że to nie jest typowo wzmacniacz stereo, tylko amplituner, ale mimo wszystko ponoć całkiem niezły. Świadczy o tym nawet sama waga, waży 12,5 kg. 70 watów na kanał w stereo. Natomiast w tamtych czasach kawalerskich stać mnie było jedynie na quadrale. Wtedy były dość chwalone, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. Oczywiście klasa niska, nawet średnio niska, być może nawet kolumny budżetowe, ale mimo wszystko były chwalone. Czyli model QLX 175. No te parametry, że niby od 30 do 22 tysięcy kHz są mocno przesadzone. Któregoś pięknego dnia poszedłem do kolegi, no i usłyszałem te kolumny od Dali. I po prostu wbiło mnie w fotel. Dźwięk tych kolumn w stosunku do takich quadrali to jest po prostu kosmos. Oczywiście wiem, że audiofile pewnie wyśmieją i tak dalej, co ja opowiadam za bzdury, ale moim zdaniem te kolumny grają rewelacyjnie i tu też, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny, ten stosunek wypada bardzo dobrze. Więc tak oto w zestawie Audio Fix'a wylądowały Dali Zensory 7. Bardzo chwalone kolumny. W tym momencie nieobecny model, gdyż następca to jest Oberon 7. Wiem, że za parę naprawdę dobrych kolumn trzeba dać przynajmniej ze 6-7 tysięcy złotych, ale w klasie do 4000 ten model Dali wypada bardzo dobrze. No i tak jak mówiłem, ten model w tym momencie jest nieobecny w sprzedaży, można jedynie kupić używki lub, tak jak te kolumny powystawowe. Ale sprzedawca, czyli sklep audio, poinformował mnie, że są w stanie idealnym i więcej stały na magazynie niż na sklepie. Odpakowałem je i rzeczywiście stan jest naprawdę dobry. Ja tu nic nie widzę, żadnych uszkodzeń. Piano black w bardzo dobrym stanie. Zero rysek. Jak w lustrze. Jedynie co to nóżki są trochę porysowane, na przykład tu.
Sprzedawca jednak mnie poinformował, że są sprzedane tak jak nowe z 5-letnią gwarancją od daty zakupu. Ja generalnie lubię kolumny z ciepłym, niskim basem i te kolumny właśnie spełniają moje oczekiwania. Tak się prezentują z przodu. Otwór bas refleks od przodu, co jest dla mnie plusem. Będę mógł je podstawić tutaj pod samą ścianę pod telewizor. Moje stare kwadrale będę musiał je sprzedać. Moje stare kwadrale tak się prezentują. Nie, ale tak jak mówię, jakość dźwięku po prostu nieporównywalna. No to cóż, dzięki, trzymajcie się, napiszcie, co uważacie o tych kolumnach, czy są Wam znane.